Siemaneczko, 19 listopada, jesteśmy z panem prezesem.
Cześć.
Dotarliśmy na miejsce. No tutaj mamy jakiegoś aparatczyka. <laughs> No nie wiem.
Figuranta.
<laughs> No, dojechaliśmy, mam nadzieję, że to są te pola. A jak nie, to nie. No co, dobra, idziemy się przebierać, bo szkoda czasu. Jeden z pierwszych sygnałów. <clears throat> Jesteśmy już na polu. Guziczek. Kuba, guzik, guzik. Kolejny dołek po guziku, przyszedł czas na drugi guzik. Zobaczcie, jaki piękny widok tutaj mamy. Tam, nie wiem, czy widać na kamerce. W każdym razie tam na wprost jest kościół, wieża kościoła. Także te pola mają bardzo duży potencjał. Zresztą powychodziło tutaj trochę tydzień temu, więc jak ja dzisiaj czegoś nie znajdę, no to nie znajdę. No. <laughs> Ale fajnie by było jednak coś tam wyhaczyć. Wychodzi na to, że jest to guzikowe pole. Czwarty guzik, może piąty już. Trzy nagrałem. Wszystkie takie same, więc nie ma sensu wszystkich nagrywać. W każdym razie ten trochę inny, mówię, dobra, nagram. Z braku laku. Na bezrybiu i rak ryba, nie? Mamy Grudzisława, podejmiemy go na żywca. Teraz odłożę tutaj tego. Zobaczymy. Nie. Dalej jest tu. Kurde. Dobra. No nic, fajny sygnał, ale dziadostwo. Badziewie, tak zwane. No i jest. Długo wyczekiwany, ponad miesiąc czasu, żebym nie znalazł. Kurde, hammer. Będzie? Będzie hammer, tak, long crossik. Long cross niestety łamany. Ale hammer to hammer, a jak?
Gratulacje, gratulacje.
Kolejny dołek po hammerku jest klamerka. Bardzo fajna. Jeszcze spinem. Także tutaj się kręcę. Hammer, klamerka. Nie wiem, ze 100 metrów stąd te guziki poznajdowałem, tylko po drugiej stronie płotu. A dokładnie to tam. Ale tam nie idę, zostaję tu. Kolejna moneta do identyfikacji. Bardzo ładnie pokryta patyną. Nietypowe kształty, także będzie to coś starszego. Ale na ten moment nie wiem, co to jest.
A co my tu mamy? Co my tu mamy? <laughs> Drugi. Lecimy. O, ten będzie już też fajny. No jest drugi. Też long cross. Zajebiście. Kurde, po trzeciego lecimy. Srebrny hattrick hammerowy. Koło drugiego hammera wyszło mi takie coś. Tak zwane coś od czegoś. Coś od czegoś. Na polu spotkałem Szwajcara. Zobaczcie jak... Ja pierdzielę. Ale bomba.
Kawał metalu.
Kurde, no.
To jakiegoś tam George'a szóstego.
O, to też mam.
Nie wiem, co to jest.
Ja też nie wiem. Jak ktoś wie, to zachęcam do identyfikacji. No i to by było na tyle. Ja już pod samochodem. Szwajcar jeszcze gdzieś tam na polu się kręci. Nie będę go wołał przez radio, niech sobie połazi. Ja już kończę, przemarznięty jestem. Jest dosyć wietrznie. Swoje wychodziłem, dwa hamery wpadły. Do tego kilka monet, guzików od groma. Wpadł buklecik też. Także jestem zadowolony, dzień mam zrobiony. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam Was serdecznie. Łapka w górę, subik mile widziane, aczkolwiek niekonieczne. Dzięki, pozdrawiam, na razie.